Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jedenastu uczniów udało się do Galilei, na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zastanawialiście się kiedyś, po co Chrystus poszedł do tego nieba? Czego On tam polazł? Dziwna jest ta tajemnica. W pewnym momencie, wiecie, Chrystus i go nie ma. Zobaczcie, o tym mówią te wszystkie modlitwy, które są w mszale, przysłucha-, cała ta liturgia, przysłuchujcie się temu. Tam jest cała opowieść, po co jest wniebowstąpienie. Po pierwsze, to właśnie, że Chrystus idzie do nieba w tym ciele. To znaczy jego kości, mięśnie, wątroba, wszystko, co tam pływa w środku. Wszystko to idzie na Boży tron. To jest zapowiedź i obietnica, że cały człowiek, całe jego ciało jest posadzone na Boży tron. Ono całe ma być przebóstwione. Twoje ciało ma uczestniczyć w zmartwychwstaniu. Zobaczcie, że my często naszego ciała nam jest je trudno kochać, zwłaszcza jak się starzeje. Zwłaszcza jak nie jest takie, jakie ja bym chciał. Chłopy próbują jeszcze po czterdziestce pakować, ale coś tam nie wychodzi. Panie próbują wciągać brzuch i się wciskać jakoś te kiecki. No nie wychodzi. Niektórzy się przyznają. Zobaczcie, że, że my, my tego ciała często nie kochamy. A ono pójdzie, ono jest przeznaczone do chwały, do życia wiecznego. Wszystko to. Wiecie, że my wyznajemy to, wierzę w ciało zmartwychwstanie. To znaczy, że, że przyjdzie taki moment, że Chrystus stanie nad twoim grobem i powie: Kasiu, wyłaź, wyjdź, wyjdź, bo chcę tańczyć z tobą.
Jarek, wyjdź z tego grobu, porzuć to. I zobaczysz w ten dzień, się zdziwisz, że znowu jesteś piękna, młoda i się podobasz swojemu mężowi. Mąż twój się zdziwi. Po to jest wniebowstąpienie, żeby sobie przypomnieć, że tak naprawdę celem tej naszej wiary jest królowanie. Jest zmartwychwstanie i królowanie z Jezusem Chrystusem. My jesteśmy po to na tej ziemi, żeby królować. Nie zostałeś stworzony, na, nie zostałeś stworzony, żeby mieć jakiś sukces, żeby harować. Nie po to zaistniałeś. Wniebowstąpienie jest przypomnieniem celu mojej drogi. Zobaczcie, że my ulegamy takiej pokusie często, że, że Bóg mnie stworzył po to, żebym, żebym był dobrym człowiekiem, żebym się spalał, żebym ciągle tylko komuś pomagał. I tyramy od rana do wieczora. I tyramy. I potem człowiek od tego tyrania ma tak dość, że jakoś się ratuje i potem siedzi w tych serialach i je te chipsy czy, czy inne rzeczy, bo jest wykończony. Nasze życie często nie jest królowaniem. Zobaczcie, że dlatego właśnie Chrystus ustanawia przykazanie niedzieli. Dzień święty święty. Abyś dzień święty święcił. I nam się wydaje, że to jest przykazanie, że to jest jakieś prawo, które znowu trzeba zrobić. A każde przykazanie to jest tak naprawdę objawienie tobie, kim jesteś, jaka jest twoja natura. Żeby to łatwiej wytłumaczyć. Właśnie, jest przykazanie nie pij benzyny, prawda? Jest takie? No nie zabijaj, nie? Czyli, czyli nie pij benzyny. Bo ono objawia naturę. Że chemia mojego ciała jest taka, że jak się łączy z chemią benzyny, to robi to kuku. Dlatego Bóg mówi, nie pij benzyny, bo ci zaszkodzi. I dlatego Bóg mówi, świętuj niedzielę, króluj, bo jak nie będziesz świętował, to ci to zaszkodzi, bo utracisz godność Syna Bożego. Bo przestaniesz być córką Boga. Bo będziesz pędził swoje życie jak jakiś niewolnik. Bóg mówi, kochaj swoje ciało. Jeżeli Chrystus wstępuje do nieba, to mówi, kochaj swoje ciało.
Bardzo chrześcijańskie jest, żeby panie się pięknie ubierały. Suknia, fryzjer, kosmetyczka, wiecie, te wszystkie rzeczy. Żebyś się czuła piękną. Żebyś się czuła wspaniale. Niedziela jest od tego, żeby się ładnie ubrać i wziąć swojego chłopa do restauracji. Nie, żeby on ciebie zabrał, przepraszam. Niedziela jest od tego, żeby, żeby usiąść i popatrzeć na kwiaty. Rozumiesz, żeby się, żeby się wyspać. I to jest chrześcijaństwo. Królować. Dosłownie. Zobaczcie, że myśmy na chrzcie, to jest nauka Kościoła, myśmy na chrzcie otrzymali godność królewską Jezusa Chrystusa. My po to jesteśmy namaszczani olejem na chrzcie, bo królowie byli namaszczani. Nie pędź swojego życia jak niewolnik, jak sługa. Pędź twoje życie, prowadź je jak król. Po co jeszcze Chrystus wstępuje do nieba? Po to, żeby zaistniało Jego mistyczne ciało. Zobaczcie, dopóki Chrystus chodził, to można było Go zlokalizować. On teraz jest w Jerozolimie, teraz siedzi w Betlejem, teraz łazi gdzieś tam po pustyni. I ten, kto chciał dotknąć Chrystusa, musiał się znaleźć dokładnie w tym, na tym samym równoleżniku i południku, gdzie on się znajdował. I gdyby został, to wielu ludzi nie mogłoby go spotkać. Bo teraz jest w Kleosinie. Jeżeli ci z Brazylii by chcieli go spotkać, to by musieli do Kleosina. Lotniska nie mamy, byłby problem. I dlatego on wstępuje do nieba, żeby, przepraszam za stwierdzenie, się rozpłynąć w Kościele. I teraz każdy, kto chce Chrystusa spotkać, kto chce go dotknąć, może to, może go dotknąć, dotykając Kościoła. Czyli ciebie, bo ty jesteś Kościołem. Mistycznym ciałem Jezusa Chrystusa. Tak naucza Sobór Watykański drugi. My jesteśmy sakramentem zbawienia. Kościół. Jeżeli mówią źle o Kościele, to mówią źle o tobie. Jeżeli mówią dobrze o Kościele, to mówią dobrze o tobie. Zobaczcie, my jesteśmy sakramentem zbawienia. Co to znaczy? Jaki Bóg ma pomysł?
Masz być niejako wcieleniem wszystkich sakramentów. Na przykład jest sakrament pokuty i pojednania. Jest taki? Ja ci przebaczam grzechy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Jeżeli twój szef zawini przeciw tobie, jeżeli jest podły i cię, i cię wykorzystuje jak drań i, i robisz nadgodziny, a ci nie płaci, on spotka sakrament, jeżeli ty mu przebaczysz. Zobacz, zobacz, jeżeli ty mu przebaczysz, jeżeli ty wejdziesz z tym szefem w pojednanie, on dostępuje przebaczenia. Ty myślisz, że Bóg pozwoli się prześcignąć w przebaczeniu? Jeżeli ty będziesz tego człowieka kochał, to Bóg nie pozwoli się prześcignąć. I Bóg mu będzie otwierał niebo. Będzie o niego walczył. Zobacz, jest sakrament namaszczenia chorych. Prawda? Jest taki? Umocnić człowieka w jego cierpieniu, w jego chorobie. Wyobraź sobie, że ktoś spotyka ciebie i mówi: Józek, Boże, kochany, ja słyszałem no, o tym raku, ale nie martw się, będzie dobrze, tam wiesz. A ty mówisz, no będzie dobrze, <laughs> fajnie, jutro umrę, do nieba pójdę. I człowiek dostaje, co? No fajnie, no ja się cieszę, wiesz, ja przygotowuję się na śmierć, już niedługo do nieba pójdę, będę ci pomagał z nieba. Wyobraź sobie, że tak patrzysz na cierpienie, na śmierć. Jeżeli ktoś spotka kogoś, kto tak patrzy, kto tak przeżywa cierpienie, czego dostępuje? Umocnienia w swoim cierpieniu. Jego ciemne chmury na chwilę zostają przebite i wpada trochę światła. To jest rola Kościoła. Mieć to, co mówi święty Paweł, światłe oczy serca. To znaczy być Chrystusem, przeżywać swoją starość, swoją teściową zołzę, swojego księdza, który ględzi. Przeżywać to wszystko, jak, tak jak przeżywał Chrystus. Patrzeć na to wszystko i widzieć niebo. My jesteśmy często jak ten Kubuś, o którym opowiadałem. Siedzimy i widzimy chmury, ciemność. I tylko żal i pretensje, czemu ten Pan Bóg nie pomaga? Dlaczego? Bo nie mamy światłego oczu, bo nie mamy światłych oczu serca, bo Chrystus jeszcze przez wiarę nie zamieszkał w moim sercu, dlatego umiem tylko narzekać. Dlatego umiem, umiem tylko ujadać i tylko płakać, bo się nie czuję jeszcze mistycznym ciałem Jezusa.
Po to mnie Chrystus ustanowił. No właśnie, gdyby Chrystus został na tej ziemi, to byłby szef i jego wilki. Po co mi gadać z jego wilkami? Walę do samego szefa. I zobaczcie, że wtedy wszyscy, jakby ten cudotwórca, wiecie, taki super człowiek, wszyscy by chcieli być po jego stronie, no bo on tu jest. Czyli wiara nikogo nie byłaby autentyczna. Wszyscy by udawali. Wiecie, jak jest ktoś super rewelacyjny, to najbliżej są jego wazeliniarze. Wszyscy ci, którzy udają. Dlatego on, on zniknął. Żeby, żeby jeżeli ktoś będzie przy mnie, to będzie autentyczny, prawdziwy. Tego on chce. Żebyś to ty był Jezusem Chrystusem. Dosłownie ma to, ma to być znak równości. Kościół ma się równać Jezus Chrystus. Zobaczcie, że Chrystus uzdrawiał. Chodził po tej ziemi i uzdrawiał, wskrzeszał umarłych. Wiecie, ile tam jest umarłych ludzi, którzy myślą, że, że życie, że szczęście to jest mieć pełne konto pieniędzy. I uganiają się za tym. I potem umiera taki, mając osiemdziesiąt lat i czterdzieści firm, a smutny jak sto pięćdziesiąt. Deprecha. W życiu osiem żon, piętnaścioro dzieci i żaden ze mną nie gada. Nikt ze mną nie gada. No nikt z tobą nie gada, bo, bo życie spędziłeś tylko za biurkiem, za laptopem. Dlatego nikt z tobą nie gada. Bo tak spędziłeś życie, nie kochając. I wyobraź sobie, że, że, że ten człowiek nagle spotyka kogoś, kto z nim zaczyna rozmawiać, z obcym człowiekiem. Przychodzi jakiś obcy i zaczyna ze mną rozmawiać. Zaczyna go interesować, jak ja się czuję. Zaczyna słuchać. Spotkał Kościół, mistyczne ciało. Dotknął wreszcie pierwszy raz w życiu Eucharystii. Rozumiesz, że to ty masz być Eucharystią? Ty. Masz być chlebem, którym się drugi człowiek nakarmi. Powiedz swojemu synowi, że go kochasz. Zobaczysz, jak ci będzie karmił. Powiedz to swojej synowej, córce. Zabierz swoje dzieci dzisiaj na wędkowanie. Nie, na wędkowaniu się nudzą. Zabierz ich na jakieś inne cudowne rzeczy. Zobaczysz. To jest, to, to jest być ciałem Jezusa. To znaczy przebijać ten mrok. On po to wstąpił do nieba, żeby móc się rozpłynąć w Tobie. Żeby móc zacząć żyć w Tobie. <clears throat> On po to ma nas. Ja wiem, że ja się powtarzam, ja już to mówiłem. Po to ma nas, żeby móc przytulać ten świat, żeby móc ten świat kochać, żeby móc nadal być obecnym w tym świecie i ten świat uzdrawiać. Nie ma nas po to, żeby, żeby, żeby ten świat osądzać i karcić. Nie ma nas po to, żeby, żeby, żeby protestować przeciwko złym ludziom tego świata. Od tego, od tego są demony, one to robią lepiej niż my. On ma nas, żeby, żeby, żeby kochać ten świat. Żeby świat zobaczył, że Bóg ma wyciągniętą rękę. Że Bóg chce przyjaźni z człowiekiem. On ma nas. Żeby ktoś mógł zatęsknić za niebem. Tęsknisz za niebem? Ja tęsknię. Chcesz umrzeć? Ja chcę. Ja bym i dzisiaj stanął Archanioł Gabriel i powiedział: Krzychu, do nieba. Ser, atak serca. Ja bym tylko powiedział, o jedno tylko proszę. Bezboleśnie. Idę już. Ładnie się mówi, ale zobaczcie, taka jest istota chrześcijaństwa. Śmierć jest czymś cudownym dla chrześcijanina. Idę na spotkanie do nieba. Wiesz, czym jest niebo? Wniebowstąpienie jest po to... Dobra, teraz się rozgadam. Wniebowstąpienie jest po to, żeby wyobrazić sobie niebo. Żeby zobaczyć to ognisko, przy którym siedzą już moi przyjaciele, moja babcia tam jest. Żeby wyobrazić sobie tych przyjaciół, na przykład ze Stowarzyszenia Droga, których pożegnaliśmy. Ktoś weźmie gitarę i zagra. I tam za-, zaśpiewamy wszyscy razem. Nie bójcie się, tam będziemy pięknie śpiewać. Ja też. Tam będzie czekoladowy tort. Bóg w, kolor, w kolorowym kapeluszu. Wodospad, jezioro. Tam wszyscy się przytulimy. Wszyscy wszystko wszystkim przebaczymy. Bo to jest niebo. Tam idziesz. Tam cię otuli światło, tam się wreszcie wyśpisz. Tam zobaczysz, dotkniesz znowu tej dłoni tych, których pożegnałeś. Zobaczcie, że Chrystus znowu realizuje w niebowstąpieniu. On już to robi.
Na przykład są mamy, rodzice, którzy utracili swoje dzieci. Dziecko się poczęło, ale się nie narodziło. Poronienie. I ludzie się pytają, dlaczego? Why? I zobaczcie, Bóg sam mówi, ten człowiek od razu poszedł do nieba. Zaistniał, żeby żyć wiecznie. Są ludzie, którzy się rodzą chorzy, z upośledzeniem. Bóg pokazuje, ja po to tych ludzi stworzyłem, żeby królowali. Bo człowiek nie zaistniał, żeby pracować, żeby przynosić jakiś dochód, coś praktycznego. Człowiek zaistniał, żeby był, żeby żył. Jest kochany dla niego samego, bo to jest człowiek. Dlatego Bóg powołuje do życia te wszystkie osoby i nam zwraca uwagę, wyrzekaj się tych wszystkich sukcesów. Przyjmij siebie takiego, jakim jesteś, bo takiego chcę cię mieć w niebie. Proś Ducha Świętego o to, żeby to słowo żyło w twoim sercu.